No i dobra. Patrzcie, jak łańcuch wygląda. Jaki kurde czyściutki. Tylko wiecie co, mam problem, bo mi przeskakuje cały czas na ostatnim trybku i baryłką nic nie idzie zrobić, kurczę. Ale pięknie się kurde prezentuje normalnie. Jestem zachwycony swoją robotą. <laughs> Jadę dzisiaj właśnie wypróbować, jak on będzie się ten łańcuch sprawował. I zobaczymy, czy dobrze wszystko ustawiłem, czy też nie. Zobaczę, no dlatego test próba. Test próba i wosku. Zobaczymy, ile zejdzie z tego łańcucha. I test próba nowych ustawień na D J I Osmo Action pięć. Jakiś D-log zrobiłem i tak dalej, i tak dalej. Jakieś tam z internetu pościągałem ustawienia, popatrzyłem, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Taki mini teścik. Dobra, jadę. No to już wiem, co jest grane. Na stojaku yy, ten osta-, ostatnia koronka, co wam yy, wspominałem, że tam nam coś przeskakuje. No trzeba dobrze wyregulować, bo dopiero teraz yy, w prawdziwej jeździe wyszło, że po prostu z, z najmniejszego kółeczka przeskakuje delikatnie na yy, wyższą zębatkę, więc tutaj trzeba będzie to baryłką poprawić. Ale przejadę dzisiaj tak skromnie parę kilometrów i niech się to wszystko dotrze, że tak powiem. Cała reszta chodzi bardzo dobrze. Nic nie przeskakuje, czyli dwie ostatnie koronki trzeba ustawić na baryłce. Już wiem, o co chodzi. Jest elegancko. Ale pizgawa. Nie widać tego, ale wieje przeokropnie dzisiaj. Co dzisiaj jest? Poniedziałek. Trzeci marzec. Pizgawa. Łożesz w mordę. Dwa kilometry, prawie trzy przejechałem, a mam już dość. <laughs> Całe szczęście tylko zrobię maksymalnie dziesięć. Napęd pracuje bardzo cicho. Jestem bardzo zadowolony. Super, bym powiedział. Naprawdę. Przy okazji zobaczymy, jak na silnym wietrze mikrofon się spisze. Także zobaczymy. Wszystko dzisiaj nowe.
Uhuhu. Nowe to by się siły przydały. <laughs> Niebawem zawody za, za miesiąc. Pierwsze. A ja jestem normalnie słaby leszcz. Słaby kozak. Nie wiem, jak to jeszcze nazwać. Tak sobie nagrywam właśnie dzisiaj dla przyjemności i dla zobaczenia, jak sobie poradzę w tym D-logu, jak ja to wszystko pokoloruję dzisiaj. <laughs> Zatrzymam się w celu pokręcenia baryłką, że tak powiem. Nie wiem, czy mi się coś uda z tego zrobić. No ale tak jak widać, z tej dolnej przeskakuje mi na górną. I teraz cholera nie pamiętam, w którą stronę to robić. Czy to odkręcać w tą stronę, czy w prawo, czy w lewo. No nic, pokombinuję. Dobra, no to zacznę może delikatnie w lewo. Musi zlyść. Jeszcze. Cyka. Cyka jeszcze. Proszę Państwa, cyka. Ale mi cały czas tak cyka. Do góry. Dobra. Testy terenowe, tak jak widać. Zobaczymy, czy mi będzie zlatywało teraz na dół. Jedymy. Tak naprawdę to dopiero teraz zaczynam ustawiać te przerzutki. Nigdy tego nie robiłem, bo przy poprzedniej zmianie tylko łańcucha nie musiałem kompletnie nic zrobić. Natomiast yy, teraz całość poszła do wymiany i no niestety coś tutaj się musi, wydaje mi się, ułożyć. Dobra, zaraz zobaczymy. Rozpędzę się troszeczkę szybciej, zobaczymy to ostatnie przełożenie. Ciach, ciach, ciach. Dobra, jest, ja, jeszcze kurde, jeszcze. Jedna wyżej. Ale to trzeba cisnąć. Trochę siły dostało. Niżej. Jeszcze kurde nie, nie działa to tak, jakbym chciał. Jedna wyżej. Z opóźnieniem. Trzeba jeszcze delikatnie popracować. Do góry jest fajnie. Ożeż mordę.
Cała reszta działa elegancko. Czyli co? W lewo muszę kręcić. Nie daje mi to spokoju. Ta ostatnia cholera. No trzeba ją jakoś, kurde, i przekręcić. Jeszcze, kurde, na dół dam. Zobaczę delikatnie. I obejrzymy. No muszę to ustawić, kurde. Żeby to miało ręce i nogi. No przejechane, kurde, powiem wam. Jest tego mazidła na tym łańcuchu. Niech się to wszystko ułoży. Czego nie mam, słuchajcie, czego nie mam, no to haka, kurde, zapasowego. Musiałbym się rozejrzeć za tym sprzętem, kurde, i kupić jeden hak. No bo też, kurde, tak jeżdżę, jeżdżę, nie daj Boże, coś by się stało i lipa, nie? Zwłaszcza, że zawody się zbliżają, tak jak powiedziałem. No i kurde, trzeba mieć coś. Walczę dalej. Teraz to, żebym się spocił od tego ustawiania przerzutek. <laughs> Żebym rozkopał totalnie teraz. <laughs> Trzeba będzie przyjechać do domu na stojak i to ustawić. Jeszcze i śrubami trzeba low i high. Dobrze mówię, chyba tak. W tych przerzutkach wziąć śrubokręta i ewentualnie to ustawić, jak się na baryłce nie da. Nie ma tragedii, ale no musi chodzić. Jedymy sobie dalej. Już się nie bawię. Zrobię tak tylko, żeby to cholerstwo <laughs> działało w miarę możliwie. Dobra. Tyle. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. RadzioBajk. Całe szczęście pogoda idzie. Będzie można jeździć. Dlatego jestem szczęśliwy. Jak się uda. Bo grypa w domu panuje. Proszę Państwa, grypa. Niestety, masakra. Ja się trzymam, ale dzieci... Pawełek dzisiaj już u lekarza był chory. Grypa typu B. Nie wiem, co to znaczy. Grypa dla mnie to grypa. I tyle. Czekaj ta. Ach, zatrzymam się. Ciekawe, jak mi wyjdzie ten film. Kto to w ogóle obejrzy? Kto to w ogóle obejrzy taki film dziwny? Chyba sam obejrzy ten film. No. Pięknie. Dużo rzeczy by się zrobiło, ale leń. Nara. Hej.
I teraz ciepła herbatka, tak na szybko. I wracam do domu. No kurde, teraz znowu przestawiłem trochę. No ale jednak high i low. Trzeba będzie chyba tutaj coś wymyśleć, tak mi się wydaje. A cała reszta, cała góra i, i to wszystko elegancko działa, więc nie ma najmniejszego problemu. Także jestem zadowolony. Kurde, muszę tutaj przyjechać w końcu na ten cholerny biwak. Tak mi się kurde chce normalnie, nie wiem w którym miejscu. Chyba tam. Tu są fajne drzewa na hamak. Ale kurde, z drugiej strony jest droga z tyłu. I to tak kurde wiecie, nie? Jeszcze jak są liście, to tak nie widać. A jak ktoś mnie szczai, no to kurde mogą być fest zainteresowani, nie? Co tu się dzieje. Na Krywałd mi się nie chce jechać, tak jak powiedziałem ostatnio. No, ale ciągnie mnie, powiem wam, w tamto miejsce. Ciągnie mnie przecholernie, nie? Bym sobie, kurde, wziął i pojechał. Kiedyś tutaj, yy, w tym miejscu miałem namiot. Było super. Do domu blisko. No ale, a dobra. Dobra, kończę ten film. Jedziemy do domu. Mniej więcej wiem, o co chodzi. Także ten teges. <laughs> Nara.